W czwartek, 13 marca, w Zespole Szkół w Czarnem odbyły się gminne eliminacje kolejnej edycji Turnieju Wiedzy Pożarniczej. Ich otwarcia dokonał Benedykt Lipski, przewodniczący Rady Miejskiej w Czarnem.
Droga młodzieży, drogie dzieci, otwieramy kolejną edycję 38. już ogólnopolskiego Turnieju Wiedzy Pożarniczej pod hasłem Młodzież zapobiega pożarom. Eliminacje dzisiejsze odbywamy, tak jak corocznie to ma miejsce, w Zespole Szkół w Czarnem. Pan dyrektor przed chwilą również Was powitał. Chcemy Wam bardzo serdecznie, chcemy Was po tym powitaniu życzyć Wam oczywiście sukcesu. Chcę z nieskrywaną pewnym żalem poinformować, że niestety w powiecie reprezentować będzie nas w każdej kategorii tylko zwycięzca. Nie tak jak w latach poprzednich dwóch uczniów w każdej kategorii, ale tylko jedna osoba. Także trzeba się mocno sprężyć, żeby ten wynik był najlepszy.
Testy rozwiązywane przez uczestników turnieju oceniało jury w składzie: Wioletta Szczypanik z Zespołu Szkół w Czarnem, Edyta Katczyńska ze Szkoły Podstawowej w Krzemieniewie oraz Krzysztof Kozioł ze Szkoły Podstawowej w Wyczechach. Jury przewodniczył Benedykt Lipski, który szerzej opowiedział nam o konkursie organizowanym w Czarnem bez przerwy już od ponad 30 lat.
Chcę poinformować, że uczniowie ze szkół naszej gminy, a więc zarówno szkół podstawowych, gimnazjum, jak i szkoły ponadgimnazjalnej, od lat już wielu biorą udział w kolejnych edycjach konkursu Turnieju Wiedzy Pożarniczej pod hasłem Młodzież zapobiega pożarom. Muszę powiedzieć, że na tym polu, na tej niwie zanotowaliśmy już sporo sukcesów. Kilkakrotnie reprezentowali nasz powiat na eliminacjach wojewódzkich tacy uczniowie jak Karol Bala, Magda Czajkowska i to kilkakrotnie. Celem tego turnieju jest popularyzacja wiedzy dotyczącej spraw związanych z ochroną przeciwpożarową, a więc pośrednio szeroko pojęta profilaktyka. Wyposażenie uczniów w tą wiedzę pozwala nam sądzić, że będą bardziej ostrożni, będą Tymi ludźmi, tak teraz jako dzieci, jako młodzież, ale w przyszłości, którzy będą wiedzieli, jakie skutki negatywne, niekiedy katastroficzne niosą za sobą pożary i nie tylko, również katastrofy o charakterze żywiołowym. Turniej wiedzy pożarniczej jest organizowany w kilku etapach. Pierwszy etap to etap szkolny, dalej etap gminny czy miejsko-gminny, następny etap to powiatowy, to jest trzeci etap, wojewódzki etap jest czwartym etapem i udział w eliminacjach krajowych jest tym ostatnim, najważniejszym, najbardziej cenionym etapem. Do tych eliminacji oczywiście chcielibyśmy, żeby kiedyś i nasz reprezentant naszych szkół się zakwalifikował. Jeszcze kilka słów o organizatorach. Tak jest w naszej czarneńskiej tradycji, że organizatorem etapu gminnego, miejsko-gminnego jest Zarząd Miejsko-Gminny Związku Ochotniczych Straży Pożarnych, Ochotnicza Straż Pożarna w Czarnem, jak również Dyrekcja Zespołu Szkół w Czarnem. Tutaj niezmiennie od wielu lat te eliminacje gminne się odbywają. Myślę, że i któryś ze zwycięzców naszych eliminacji gminnych znajdzie się w czołówce eliminacji powiatowych, a życzylibyśmy sobie, żeby również i w tym roku reprezentował nasz powiat w województwie. Tak było zresztą w roku ubiegłym, ale reprezentowała nas uczennica, którą przygotowywałem, Magda Czajkowska, uczennica Zespołu Szkół Ponadgimnazjalnych imieniem Jana Pawła II w Czarnem.
Kiedy wszyscy uczestnicy konkursu oddali swoje prace, jury przystąpiło do oceniania testów. Korzystając z okazji, zapytaliśmy młodzież o ich wrażenia z przeprowadzonego konkursu.
Trudne pytania były?
Tak.
A co najwięcej kłopotu sprawiało?
Niektórych pytań wcale nie znałem.
To w jaki sposób odpowiadałeś?
Strzelałem.
Które?
O, nie wiem, chyba wszystkie tak jakoś.
Ile czasu trwały przygotowania do konkursu?
No wczoraj tak z godzinę.
Od wielu lat w konkursie udział biorą uczniowie ze szkoły podstawowej z Wyczech, którzy rywalizują ze swoimi rówieśnikami. O ich udziale w turnieju opowiedział Krzysztof Kozioł.
Przeprowadzone eliminacje to były w klasie piątej i szóstej, no i wyłonione osoby, dwie z klasy szóstej, które mogę tutaj dodać, praktycznie same pracowały nad przygotowaniem się do konkursu PPOŻ, korzystając z informacji szczególnie z książek, a na większość z internetu. Ale to jest ich praktycznie zasługa, gdyż same pracowały nad zdobyciem tej wiedzy przeciwpożarowej. No tu już jestem wielokrotnie na gminnym konkursie i oceniam go bardzo wysoki. Wysoki poziom jest przeprowadzonego konkursu i wiedzy, którą posiadają uczniowie biorący udział w konkursie przeciwpożarowym. Kilka lat temu Szkoła Wyczechy była reprezentowana przez dwóch uczniów na konkursie powiatowym, który odbywał się w Rzeczenicy. Czyli dotarliśmy do etapu powiatowego.
Kiedy jury dokonało podsumowania zebranych przez uczestników punktów, klasyfikacja końcowa prezentowała się następująco. W grupie młodszej trzecie miejsce zajęła Dagmara Kubas, drugie Katarzyna Hordi, a pierwsze Józef Ciąpała. W grupie starszej trzecie miejsce zajął Patryk Zakrzewski, drugie Piotr Dudziak, a pierwsze Martyna Marcinowicz. Wszystkim uczestnikom serdecznie gratulujemy, a Martynie życzymy sukcesów w eliminacjach powiatowych.